Dzień dobry. Witam Was w kolejnej weekendowej analizie indeksów. E, w tym tygodniu cały tydzień rośliśmy, raz wolniej, raz szybciej, ale rośliśmy. Wydaje się, że albo wracamy powoli do trendu wzrostowego, takiego stałego i będziemy atakowali A T H, albo jest to kolejna korekta. Więcej za chwilę po przeczytaniu oświadczenia. Zacznijmy jak zwykle od wykresu miesięcznego, na którym dosyć wyraźnie widać totalny brak decyzyjności. Zobaczcie, minęły dwa tygodnie tego miesiąca, a dalej mamy taką świecę z bardzo dużym wikiem na dole. Oczywiście może się wydawać, że to jest wik na dole i cień na dole, który spowoduje, że cena pójdzie do góry i nie wykluczam takiego zachowania. Jednak dla mnie, zobaczcie, poprzedni miesiąc totalne niezdecydowanie, kompletna konsolidacja. Zaczęliśmy i skończyliśmy praktycznie w tym samym miejscu. Niewykluczone, że w tym miesiącu będzie podobnie, pójdzie, może jeszcze trochę do góry wrócimy. Ciężko powiedzieć. Na razie wygląda ta świeca dosyć tak mało kierunkowo i na podstawie miesiąca nie jestem w stanie jednoznacznie określić, czy pójdziemy wyżej, czy niżej. To jest jakby jeszcze zbyt niewyraźna świeca dla mnie osobiście. Może niektórzy potrafią. Ale z drugiej strony tu się tworzy taki liquidity pool pod spodem. Zobaczcie, mamy aż trzy takie wiki, trzy miesiące z rzędu. Gdzieś tam utrzymujemy się na, na jakimś poziomie. Ten poziom, powiedzmy, moglibyśmy sobie gdzieś tu zaznaczyć nawet. Powiedzmy, że no niech to będzie taki poziom, tak? No dosyć mocny opór, wsparcie gdzieś tutaj jest, tak? I teraz pytanie, przebijemy to do góry, czy będziemy wracali do dołu? Spójrzmy na wykres tygodniowy. Co się wydarzyło na tygodniowym? No tutaj mamy znowu inside bar, świecę, która jest świecą konsolidacyjną typowo, czyli nie wyznacza nam żadnego kierunku znowu, tak? Oczywiście wyszliśmy z tego F V G tygodniowego i bardzo fajnie, bo najpierw na nim się zatrzymaliśmy, potem wróciliśmy z niego, a pamiętajcie, że cena zawsze idzie od F V G do liquidity albo odwrotnie, gdzie F V G to jest, y, internal side, y, in, y, internal range liquidity, a to jest external range liquidity. Hipotetycznie powinniśmy dojść do poziomu sześćset siedemdziesiąt cztery, e, osiemset pięćdziesiąt sześć, może nawet do dwa tysiące trzydzieści, a może nawet do F V G, które jest dwadzieścia dziewięćdziesiąt, jak najbardziej, tak? To jest wszystko możliwe. Ale zobaczcie, tu zaznaczyłem tą taką linię, która wyznaczała nam poziom liquidity poola tego, z którego ciągle się cofamy, ciągle jest to strefa wykupienia. Mm, duży popyt w tych, w tych miejscach. No i pytanie teraz, przejdziemy wyżej, będziemy szli dalej, czy nie przejdziemy, tak? Jeszcze spójrzmy na wykres dzienny, on jest dosyć ciekawy, dlatego co tu się, co tu się wydarzyło. Tutaj mamy dosyć mocne, jeżeli oglądaliście mój ostatni film o F V G, mamy tutaj praktycznie, można powiedzieć, B P R-a, tak? Bo tu mieliśmy bearish F V G, Tu mieliśmy bearish F V G, e, a tu mamy jakby dwa bullish F V G się zrobiły, tak? To bearish zanegowaliśmy bodajże wczoraj, a tu mamy dwa nowe bullish F V G. I teraz gdybyśmy sobie, jak widzieliście film, to byśmy moglibyśmy sobie to wyznaczyć. Najnowszy B P R to jest tu B P R, to jest dosyć mocna struktura negująca ruch, czyli jakby tutaj szliśmy do dołu, odwróciliśmy trend, to potwierdza nam odwrócenie tego trendu w dosyć mocny sposób. Jak sobie prześledzicie historię, znajdziecie takie przypadki, zobaczcie, jak mocny to jest układ. Z drugiej strony, zobaczcie, ja już w momencie, kiedy my zrobiliśmy tutaj układ, gdybyście o strat oglądali strategii, też byście to wiedzieli, kiedy my zrobiliśmy tu dwa D jeden inside bar dwa U, to ja już tu mówiłem, że będziemy szli mocno do góry i poszliśmy zgodnie z tym planem, czyli ja już tutaj na moim Discordzie pokazywałem ten układ i mówiłem, zobaczcie, stąd będziemy na pewno szli do góry, to jest bardzo mocny układ odwrócenia, czyli gdybyście w tym miejscu zaczęli wchodzić w longi, to zobaczcie, byście już mieli, no dobrze ponad tysiąc, nie, tysiąc może nie, no ale prawie tysiąc punktów by było do zdobycia. No nie jakbyście tu weszli, bo mogliście tutaj wchodzić, to było spokojnie tysiąc punktów do zrobienia przez ten tydzień w ogóle, tak? I my o tym wiedzieliśmy u nas na Discordzie już, już w tym miejscu, kiedy ta świeca się zamknęła, już wiedzieliśmy, że będziemy szli do góry, tak? Bo Strat tak mówi. A jak Strat coś mówi, to to jest po prostu sto procent, że to się, wy-, znaczy sto procent może nie, ale bardzo duże prawdopodobieństwo, że to się uda, szczególnie jeżeli jest wspierany takimi rzeczami jak E M A dwieście. Także wykres dzienny dosyć ciekawy, dla mnie on jest mocno bullish, natomiast słuchajcie, no kluczowe będzie przejście teraz tak, bo dojdziemy do tego liquidity, które jest tutaj takim dosyć mocnym equal, equal high, przynajmniej dla mnie. Oczywiście nie jest to pivot, ale jest tu kilka wików, które się kończą, czyli będzie to dosyć mocna ściana. dziewiętnaście siedemset powiedzmy sobie, plus minus, tak, sześćset dziewięćdziesiąt dokładnie. Ja o tym mówiłem na, na Twitterze dzisiaj, że może dojdziemy nawet dzisiaj tutaj, wczoraj mówiłem o tym chyba. No nie doszliśmy, ok, dojdziemy na pewno w przyszłym tygodniu. Nie ma opcji, żebyśmy tu nie doszli, no chyba że się wydarzy jakaś korekta, chociaż ona jest trochę mniej prawdopodobna w tym momencie, jakaś może być. I potem i tak wrócimy do tego dziewiętnaście siedemset, no bo nie ma opcji, żebyśmy nie zdjęli tego liquidity, tak. To jest bardzo, bardzo prawdopodobny układ. E, jeszcze spójrzmy krótko na wykres czterogodzinny. Tutaj mamy oczywiście tego B P R-a, który być może nam posłuży jako właśnie, mm, odbicie do tej korekty. Ja bym ten ruch może nawet, nawet zaczęliśmy coś schodzić, ten ruch nawet może bym widział w ten sposób. Tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że coś takiego będzie możliwe. Czy ten B P R, czy to F V G być może, czy jakieś inne tutaj, e, obszary. Y, no w ten sposób bym to widział, tak? Jakoś tak to będzie wyglądało. I chyba o N Q tyle, słuchajcie.
No i dobra, spójrzmy na S and P pięćset. No tutaj ta sytuacja na miesięcznym wygląda też ciekawie. Oczywiście poprzedni miesiąc piękne wyjście z F V G, bardzo ładne wejście, można było fajnie zagrać tego longa. E, ten miesiąc z kolei, no to jest trochę kontynuacja tego ruchu po pewnym, po pewnej korekcie i znowu mamy, znowu mamy taki liquidity pool, znowu tutaj byśmy gdzieś go mogli próbować zaznaczyć w tym miejscu. Natomiast dosyć blisko jest do A T H pięć siedemset siedemnaście. Spójrzmy na wykres tygodniowy, analogiczna sytuacja jak na Nasdaqu, więc nie będę tego już tłumaczył. Znowu mamy inside bar, świeca konsolidacyjna, ewidentny brak decyzyjności. Wyjście z tej świecy do góry, oczywiście ruch do góry, wyjście do dołu, ruch do dołu. Mówię o tygodniowej świecy, więc to wszystko jest możliwe cały czas zarówno do góry, jak i do dołu. Natomiast nie wiem, czy pamiętacie z moich poprzednich filmów, to na dziennym będzie lepiej widać. No tutaj dochodzimy do naszej takiej dosyć mocnej ściany, z którą walczyliśmy przez bodajże dwa tygodnie sierpnia, czy nawet jeszcze w początek września, która nas nie puściła wyżej. No i teraz znowu wykonamy atak na tą ścianę, więc jakby pierwszy target to jest pięć sześćset sześćdziesiąt na przyszły tydzień. No i obserwacja tego poziomu pięć sześćset sześćdziesiąt, a druga sprawa to jest oczywiście to F V G pięć sześćset sześćdziesiąt trzy i pół gdzieś tam, czyli to, to jest ten obszar taki, to wiadomo, że te punkty plus minus, tak? E, no i to będzie kluczowe, czy tu przejdziemy, czy nie przejdziemy. Ja myślę, że mamy dużą szansę to przebić, bo tak wygląda to znowu tak samo jak na Nasdaqu zrobiliśmy B P R-a, analogicznie, też nie będę już tego rysował, wiadomo, o co chodzi, czyli mocne, mocne po prostu wsparcie ruchu wzrostowego. Oczywiście pewnie zrobimy jakąś korektę. Spójrzmy na wykres czterogodzinny. Tutaj w ogóle bardzo ładnie przeszliśmy tą M E dwieście od dołu i wyszliśmy do góry, super. E, co tu się może wydarzyć? Aha, tu nie zaznaczyłem tego B P R, ale myślę, że dosyć podobna sytuacja, czyli będzie jakaś korekta pewnie. Tu zobaczcie, zatrzymaliśmy się na tym, na tym pivocie, oczywiście pivocie lower time frame jakiegoś tam, ale też tym F V G tutaj. To widać ewidentnie. Co nas zatrzymało dzisiaj? Ja wyznaczałem poziom na dzisiaj pięć sześćset trzydzieści targety. Doszliśmy do pięć sześćset czterdzieści nawet, także dziesięć punktów się pomyliłem, ok. E, próbowaliśmy iść dalej, no to F V G nas zatrzymało gdzieś tam w połowie tego, w połowie tego obszaru, tak, więc dosyć, dosyć przewidywalny ruch. No i teraz myślę, że początek tego nowego tygodnia będzie dosyć ciężki, bo, no bo dosyć mały zakres tu mamy do ataku. Pytanie, czy będzie taki event, który spowoduje, że przebijemy tą ścianę, którą tu widzicie. Ona jest bardzo, bardzo mocna i będzie bardzo trudno ją przebić. Musi być dosyć duży wolumen. Coś się musi wydarzyć. Także myślę, że no tutaj no nie widzę jakiegoś wielkiego potencjału na przyszły tydzień, chyba że się coś wydarzy. Jeżeli będzie atak na A T H, przebijemy A T H, to pewnie dosyć mocny atak na, na wyższe obszary. Natomiast najpierw mamy sporo do zrobienia tutaj, no i, i przede wszystkim jeszcze to F V G, tak. Także o S and P tyle i w zasadzie na ten tydzień to tyle. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.